No i witam w kolejnym filmie. Przymrozki już są, także ja nie czekam dłużej i ruszam za szczupakami. Kiedy jak nie teraz, w tym sezonie. No były szczupaki, ale bardzo słabo. Naprawdę to są ryby, które w tym sezonie pozostawiły mi największy niedosyt. Ostatnio byłem raz na rzece właśnie z mniejszymi przynętami. Nie było żadnego brania. Także teraz muchy. Na początek taki seledynek 22-23 centy. No i zobaczymy, czy jakieś brania na te muchy będą. Mam tutaj nadzieję, że wcześniej już łapałem małe szczupaki na muchy, ale zawsze z tymi przynętami jest szansa na coś większego. Także ja nie przedłużam i ruszam na pierwsze miejsce. No i na początek taka z 23 cm. Muszka zielona Fire Tiger. Obciążenie na początek 4 gramy. Ale dużo tego zielska jest, więc myślę, że to będzie dobre obciążenie. Właśnie koło tego zielska trzeba będzie rzucać. O, ja uwielbiam te muchowe łowienie. Zupełnie inne przynęty niż zwykłe gumy, czy tam obrotówki, czy woblery. No i duże sztuki siadają. Owszem, małe też, ale jednak tutaj to jest szansa na dużą rybę. W pierwszym rzucie nic nie siadło, czyli bardzo dobrze. I spokojnie można sobie obławiać. Pięknie to pracuje.
Nie wiem, czy to widzieliście, no taki z 50-60 centów. Pięknie, pięknie wyjechał. A coś mi mignęło, ale mówię, poczekam i to była ryba. O, w tym miejscu gdzieś. Z prawej strony wyjechał. Zobaczcie, tutaj to mamy książkowe miejsce. Zalane trawy, zakole, tam jest zielsko. Rzucamy obok tego zielska, no i jeżeli coś tu stoi przy tym brzegu, no to nie ma siły tam. Że nie weźmie, ale miejsce super. Patrzcie, mówiłem. Maluszek. Maluszek, ale mówiłem, że to jest miejsce książkowe. Patrzcie. Spokój, spokój. Mówię, nawet 50 nie ma. A mucha, <laughs> nie wiem, no 20 parę centów na pewno.
Patrzcie, było. Był szczupak. Następny. Tak mnie korciło, żeby tam rzucić. Fajne zielsko wystaje. Powtórz, powtórz. Jak na takie muchy w ogóle łowić? Czy się trudno łowi? No nic prostszego, słuchajcie. Opad, podbicie i tak całe życie. Prowadzimy tak jak gumę i bardzo, bardzo ważne w tym wędkarstwie takim muchowo-spinningowym, no to są te pauzy, tak? Czyli zrobić 2-3 podbicia i dać opaść. To jest tutaj klucz i wszystkie brania praktycznie są w tym opadzie. Sposoby zbrojenia, no to tak jak ja tutaj, czeburaszka, kombinacje. Akurat na tym odcinku, na którym jestem, było troszeczkę głębiej, ale łowię ogólnie na czwórce, dlatego, bo no jest metr wody, półtorej i dużo zaczepów, także tutaj sobie gramaturę dobieramy do miejsca, w którym łowimy i fajnym tutaj też sposobem jest dociążenie oliwką. Jeżeli chodzi o muchy, które ja posiadam, to ja posiadam tutaj dwóch producentów od Jarka Rostera, to są moje pierwsze muchy, są świetnie wykonane, i od DW Bites. Pozdrawiam chłopaki, to są muchy, które ja zamawiam i oczywiście sam też robię, ale no nie oszukujmy się, ostatnio nie mam kompletnie na to czasu. Są różne rodzaje tych much, jest zwykła taka 20-25 cm, 30. Są też muchy łączone i mają jeszcze ten hak na samym końcu zestawu, także to jest też mega spoko, jak te ryby się nie wcinają. Są też tak zwane flyjerki, czyli z tą taką główką epoksydową i ona wtedy bardzo, bardzo wolno opada.
Jest wybór, naprawdę nic prostszego, tylko kupić albo sobie zrobić i machać. A jak widzicie, przynęta takich rozmiarów niekoniecznie oznacza duże szczupaki. Bo sami widzicie, że nie wiem, czy póki co jeden z tych szczupaków miał wymiar, ale najważniejsze to jest to, że są brania. Bo nie wiem, czy tu wspominałem, byłem jakiś czas temu z kanibalem dziesiątką, dwunastkami też rzucałem, no i nie miałem nawet dotyku. A tutaj mucha 20-25 cm, a biorą szczupaki niewymiarowe. To tyle, jeżeli chodzi o takie podstawowe informacje na temat streamerów szczupakowych, a ja łowię dalej. Jest. Dobrze mi się wydawało. Patrzcie, jakie małe te szczupaki. Zobaczcie, kolejny raz mucha. Zobaczcie. Ten to ma 35 cm. Ale dobrze mi się wydawało. Patrzcie, nie chcę puścić tej muchy. A z takim małym to jest najgorzej. No to nawet człowiek szczypiec nie wsadzi. O! Jest już kolega na dnie. O! I poszedł. No widzicie, nie ma co się bać dużych przynęt. <laughs> Ale tak mi się coś wydawało. Prowadziłem i takie, no za agresywne na zielsko było te puknięcie. No i był szczupaczek. Także fajnie, ja jestem zadowolony, bo brania są, rybki są, tylko czemu takie małe? No tu się słońce zaczyna przebijać. Tylko czemu takie małe? No nic, idziemy dalej.
Na pewno to widzieliście. I po raz kolejny szczupak, no powiem, że wymiaru to na pewno nie miał. Już musiałem wyciągać, bo zaczep. W takim zielsku ja to tu prowadzę, że aż sam się dziwię, że to jest w ogóle możliwe. No one w tym zielsku ewidentnie siedzą. Jest. I kolejna ryba bez wymiaru. Patrzcie, no powiem szczerze, spodziewałem się, że w ogóle nie będę miał ryb, ale no tyle małych szczupaków, żeby na tą muchę wyszło, to jestem w szoku. Ten też może między 45 a 50, na pewno nie więcej. Już. No i ja już kończę. Miały być duże przynęty i miały być duże szczupaki. No i szczupaki były, ale jak widzieliście, małe. Nic na to nie poradzimy, ale ja i tak jestem zadowolony, bo uwielbiam na te muchy łapać. A wierzę, że przyjdzie taki czas, że złapię coś większego. Jeżeli byście więcej chcieli pooglądać takiego łowienia muchowego, spinningowego, to zapraszam do subskrypcji. Dajcie znać, jak u Was jesień, jak u Was szczupaki, czy biorą, czy nie. I widzimy się niebawem.